Kontynuujemy grę Prey, etap drugi, prędkość kosmiczna. Jesteśmy już na statku właśnie obcych. Gdzieś nas zabrali, porywają. Jest Jen, dziewczyna jego i mój dziadek.
Oh my God.
Oh my god. O mój Boże. Zaskoczony jestem, jak to wszystko wygląda. Jedziemy gdzieś jak w Half-Life. O, tu lustro.
Tommy!
Pokazuje, jak wyglądamy.
Jen. Grandfather.
Tommy! I can't move!
No pewnie, że nie możesz się ruszyć.
Neither can I.
Where the hell are we? What's going on?
Co tu się dzieje, kurwa?
What are they gonna do to us?
I don't know, Jen. Stay calm. I'll get us out of here.
Coś bardzo paskudnego.
Just give me a minute.
O, to są huntery.
What the fuck are those things?
Żołnierze obcych. Z karabinami. A to są ich psy. Jak wiedzieliście, prowadził na jakiejś elektrycznej smyczy. Coś się dzieje z naszym bohaterem. Głowa mu pęka. O, to jest taki fajny pojazd, ale to później w grze go będziemy używać. To wam powiem, jak to wygląda, jak to działa. O, tu jakiś fajny sprzymierzeniec jest ukryty.
Be brave, my brothers. I shall free you.
The Hidden. On sabotuje różne struktury obcych.
What are you doing?
Widzicie, jakąś bombę podkłada. Później ich spotkamy w połowie gry. To jest tak zwany The Hidden, ukryty.
Life to all worlds. Help us in our time of need, deliver us from evil.
Jakiś sprzymierzeniec.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Jen się modli do duchów.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Tam gdzieś w ogóle zszedł rurą całą w dół.
Jen! Stop! I'm trying to think.
Uniqua will hear me.
A dziadka nie ma, nie widzimy dziadka.
If there's a great spirit, he's not here.
A zaraz się wydostaniemy. No, uszkodził strukturę, żebyśmy mogli się uwolnić.
Oh no.
O, shit.
No, Tommy!
No, idziemy.
Help me!
Tu mamy latarkę jak zapalniczkę.
Jen! God, no!
I pierwszą broń, czyli klucz.
Ah, oh, nasty.
Paskudne. Drzwi się otwierają, bo to jest półorganiczny, półmechaniczny statek.
What the hell is that?
A to jest pierwszy przeciwnik, jakiś królikowaty, jakiś dziwny stwór, który żre zwłoki. O, to jakiś szalony człowiek, ale to możemy mu skrócić cierpienia, żeby nie cierpiał.
Hey man, are you okay? Shit, guess not.
Fajne są systemy interakcji z otoczeniem. No, tu nie przejdziemy, to jest zablokowane. Alarm. To jest pierwszy przeciwnik, Foder, tak się chyba nazywa. Jakiś dziwny dźwięk był, nie wiem, co to było. A oni z tych jaj się wydostają. Jakby jakaś przerośnięta pchła. <laughs> Dziwne. Pół życia już mi zabrali. A tu jakieś dziwne będzie, widzicie? Portale różne, systemy portali są w statku. Coś z głową nie tak.
Oh, my head!
Boli go głowa. Dlatego taki efekt jest. O, tu
What the hell is this place?
do góry nogami chodzą. Jakby jakaś grawitacja jest. No, tu spotkamy psa hunterów, nie? Ogar. Ale na razie nie będziemy z nim walczyć. Później dopiero. Łąc. Coś tam, coś tam. Nie odczytam tego napisu, bo jest niewyraźny. Ale grafika jest zajebista w tej grze.
This is impossible.
Typowy Doom 3, o. Tam gdzieś biegają. W dziwnej pozycji, jakimś pionowo w górę. A to są health.
What are these things? I feel good.
I feel good. To są właśnie te health. Mniejsze. A i tu idziemy w tą stronę, żeby iść dalej w portal. O, tu jest zapalniczka, możemy sobie zapalić. Jak jest ciemno.
A pasek jak się zapełni, to gasi się w ten czas zapalniczka. A jak nie używamy jej, to pasek się skraca i w ten czas jest gotowa do użycia.
What the hell are they doing to these people?
No oni przerabiają ludzi na jedzenie, taką maszynerię. I jedzą ludzi, przerabiają ich na jakąś substancję.
Tommy!
O, Jen.
Jen!
Tommy, don't let them take...
Hold on.
No, gdzieś ją zabierają.
Tommy, I'm so scared.
Każdy by się bał.
Grandfather! Oh my God!
O, dziadek, Enisi.
Tommy, you must go.
Hang on! I'll try to stop this thing!
Stanie się tutaj tragedia, on umrze.
Go, now.
Niestety stracimy dziadka.
I shall await you in the land of the ancients.
Oszałamiają gazem, a potem nakłuwają.
Oh my God, no! No!
Shit. A tu jest ten The Hidden. Sprzymierzony, ukryty. Sprzymierzeniec.
I've stopped the machine for now, but you must keep moving.
No, zatrzymał maszynę, żeby dalej nie działała.
The hunters will be here soon.
No, musimy przejść przez ten portal. I tu się kończy drugi etap w tym miejscu. To do zobaczenia w etapie następnym.